Tradycyjnie proszę podsumowanie ze strony trenera, ze strony później ze strony zawodnika, a na koniec przejdziemy do pytań od dziennikarzy. Już można.
Tak, gratulacje dla drużyny z Wałbrzycha. No, co tu dużo mówić, no byli, byli w tej serii lepsi od nas po prostu. Yy, byli od nas lepsi, moim zdaniem wciąż nie zmieniam zdania, które powiedziałem wcześniej, czyli główny kandydat do awansu do Ekstraklasy w tym sezonie. I powodzenia im dalej, bo, bo im się należy i, i są bardzo dobrą drużyną, bardzo fizyczną, z, z bardzo dobrymi graczami. Mówię, po prostu byli od nas lepsi w całej tej serii. Szkoda, bo uważam, że przynajmniej ten jeden mecz byliśmy w stanie urwać, gdzie nie mówię o pierwszym meczu oczywiście, gdzie zagraliśmy bardzo słabo, natomiast drugi mecz i, i mecz dzisiejszy zagraliśmy naprawdę dobrze. Zabrakło jakichś elementów yy, w tym meczu, szczególnie zbiórka w ataku, w tym ich poprzednim. Yy, Do tego skuteczność na własnej hali osiemnaście na trzydzieści cztery rzutów wolnych. Natomiast wychodzą trudy całego sezonu. No, drużyna z Wałbrzycha już od dłuższego czasu wiedziała, że gra w playoffach. Mikrocykle treningowe mogła przygotowywać tak, żeby być na te playoffy gotowym fizycznie też. Czego myślę, że nam być może trochę zabrakło, bo musieliśmy tak naprawdę w każdym meczu do ostatniej kolejki walczyć o to, żeby w ogóle w tych playoffach być. I to są takie małe rzeczy, które później wychodzą z czasem i, i w takim, w takich playoffach właśnie brakuje tego przygotowania, które można by było zrobić, gdyby się wiedziało, w tych, że jest się w tych playoffach wcześniej. Z tego miejsca jeszcze chciałem podziękować mojej drużynie, wszystkim, bez wyjątków. Każdy, każdy w tym sezonie miał swój lepszy okres. Każdy przez jakiś czas sezonu bardzo nam pomógł i, i mógłbym wymienić wszystkie nazwiska, natomiast jest to bez sensu. Każdy miał w tym sezonie dobry okres, w którym bardzo pomógł drużynie. I brawa, brawa dla tych ludzi za to, że udało nam się wyciągnąć z tego sezonu playoffy, gdzie zaczęliśmy jeden siedem tak naprawdę. Więc mówię, no czas teraz będzie podsumowań. No oczywiście no, z, z bólem serca kończymy ten sezon, bo tak jak mówię, szkoda. No, uważam, że jeden mecz przynajmniej byliśmy w stanie wygrać z Górnikiem. Szkoda, że się to nie udało. Tyle tak naprawdę. Co tu więcej mówić. Marcin. Teraz ty.
Teraz ja. Dobry wieczór. <clears throat> Myślę, że nie powiem nic innego oprócz tego, co trener powiedział, bo gratulacje dla, dla drużyny Wałbrzycha, która też moim zdaniem powinna uzyskać w końcu ten awans do Ekstraklasy. E, gratulacje praktycznie dla, dla każdego z nas e, za dzisiejszy mecz i, i w ogóle za sezon, bo to mówię, mieliśmy sezon dosyć, dosyć pełen zawirowań, mieliśmy bilans jeden siedem, mieliśmy zmianę trenera, mieliśmy nowego zawodnika ze Stanów, mieliśmy rotację, mieliśmy różne zawirowania, ale Szkoda, szkoda, że kończymy ten sezon bilansem jeden trzy, bo tak jak trener powiedział, można było zero trzy, można było urwać jeden mecz dla, dla czystej satysfakcji, po to, żeby przed własną publicznością e, wygrać, bo nie, nie, nie myślę tutaj o pierwszym meczu, który, który po prostu nam nie wyszedł.
I w ogóle za sezon. zero trzy.
Jakbyśmy grali tak jak w niedzielę, tak jak dzisiaj, to myślę, że tutaj moglibyśmy jeszcze w tej lidze troszeczkę e, napsuć krwi innym przeciwnikom. Dla nas wszystkich to były dosyć, dosyć bogate w doświadczenia play-offy, bo drugi, drugi rok istnienia Polonii, pierwszy w pierwszej lidze i praktycznie z miejsca przedostatniego weszliśmy do, byliśmy na miejscu szóstym, siódmym. Weszliśmy do play-offu, graliśmy z najlepszą drużyną i to dla nas też dosyć ciekawe e, i, i fajne doświadczenie. Gratulacje dla każdego z chłopaków, każdy miał super momenty, każdy miał gorszy moment. Jak jeden miał gorszy moment, to się znalazł ktoś, kto, kto pociągnął zespół. Udało się stworzyć fajny, fajny, fajny team, wyrównany team, gdzie, gdzie odzyskaliśmy radość grania, gdzie na każdego jakiś sposób się znalazł. Mówię, szkoda, szkoda tego wyniku zero trzy, bo zasłużyliśmy chociaż na jeden mecz, żeby wygrać, ale mm, tutaj też przy okazji chciałem podziękować kibicom, bo od, od początku sezonu, czy to druga liga, czy pierwsza liga, czy bilans jeden siedem, czy skończyliśmy dziewiętnaście piętnaście po pierwszym, po, po rundzie zasadniczej, byli z nami, dopingowali nas, wspierali i, ym, i mam nadzieję, że ta Polonia faktycznie się tak zacznie, za-, zacznie odradzać, jak, jak to miało piętnaście lat temu. Jak to było piętnaście lat temu, także dzięki serdeczne, odpocząć, zresetować głowy i, i tyle. Dziękuję bardzo.
Proszę o pytania od dziennikarzy.
Panie trenerze, dlaczego Patryk Pełka dzisiaj nie wystąpił? Coś zdrowotne?
Patryk niestety gra z kontuzją. Znaczy grał jeszcze w Wałbrzychu z kontuzją. W pierwszym meczu wyszedł normalnie, w drugim tak naprawdę tylko jakoś tam uzupełnienie. Uznaliśmy, że, że lepiej nie ryzykować po prostu zdrowia Patryka dzisiaj i nie, nie było sensu, żeby go wpuszczać, bo grał na jednej nodze, nawet gdyby wszedł na parkiet, nie byłby w stanie dać swojej jakości, którą zawsze daje. Na pewno gdzieś tam też Patryka zabrakło w tej serii, no był, no w końcu jest nasz najlepszy punktujący w, w drużynie średnio. Także na pewno zabrakło, zabrakło Patryka. No ale mówię, no Patryk grał z kontuzją, także jak ktoś się zastanawiał też, czemu Patryk słabo wypadł w meczach w Wałbrzychu, to nie dlatego, że Patrykowi się nie chciało czy coś. Patryk gra z kontuzją, która nie pozwalała mu po prostu yy, funkcjonować na tym poziomie, na którym on zazwyczaj funkcjonuje.
Dziękujemy za ten sezon. Wiele emocji. Naprawdę fajnie się oglądało.
Również dziękujemy.
Szkoda, że już kończymy, bo byśmy chcieli jeszcze więcej podsumowania.
My też byśmy chcieli jeszcze.
A czy już coś wiadomo, co będzie z przyszłym sezonem, czy na razie jeszcze?
Na razie na, na spokojnie usiądziemy, odpoczniemy może trochę wszyscy, bo No, ty, Marcin, ze mną tak, żebyś zaczął sety biegać.
Jutro przygotowania zaczynamy, tak? Tak, tak, zaczynamy. Tak, o.
<laughs> Natomiast nie, usiądziemy, odpoczniemy chwilę, no jest też trzeba gdzieś tam pozwolić tej głowie odpocząć, chociaż przez chwilę, bo no tak jak Marcin mówił, to był bardzo ciężki dla nas sezon. Dużo zmiennych, yy, dla każde, i dla drużynowo był to ciężki sezon, i indywidualnie dla na pewno i zawodników pojedynczych, i też dla mnie, jeśli to kogoś interesuje, to, to na pewno bardzo mnie to zmęczyło zarówno psychicznie, jak i fizycznie wszystko. Także mówię jeszcze, damy sobie trochę czasu, odpoczniemy.
A z, z, który, z którego z młodych chłopaków by pan wyróżnił, że najbardziej udany sezon i...
Znaczy z młodych na pewno Janka Piszczuka należy wyróżnić, bo tak dzisiaj się nad tym zastanawiałem, to wydaje mi się, że w całej lidze nie ma zawodnika, który bardziej skorzystał na tym przepisie.
Tak.
Bo no Janek moim zdaniem pokazał w tym sezonie, że jest po prostu graczem pierwszopiątkowym na, na tą ligę, czy byłby przepis, czy nie. Pokazał swoją dobrą grą przez cały sezon i yy, więc szczególnie jego, natomiast nie chcę też wyróżniać po prostu jednego, bo absolutnie każdy z naszych zawodników yy, młodzieżowych dał coś od siebie w tym sezonie. Adam Anusewicz, który był taką podstawowym zmiennikiem dla Janka, miał dobre mecze, miał dobre momenty, dał przede wszystkim te, często dawał dobrą obronę. Natomiast też w momencie, kiedy Adam grał średnio, Janek na początku sezonu nie mógł się tam odnaleźć, to Michał Szymański też dawał bardzo dobre zmiany momentami. Adam Lisewski, który też w pewnym momencie wszedł i grał bardzo odważnie, grał bardzo dobrze. I Max Scheffler też zasługuje na to, żeby go pochwalić, bo pomagał drużynie bardzo w treningach. Zagrał bardzo dobry mecz z Lublinem też przy okazji, więc kibice mogli sobie przypomnieć, jak Max gra, tak jak grał w drugiej lidze czasem. Więc nie chcę wyróżniać jednego. Na pewno dla, brawa dla Janka, bo wykorzystał ten przepis i bardzo dobrze i pokazał, że jest graczem na tą ligę. Natomiast dla wszystkich pięciu naszych młodzieżowców należą się brawa za ten sezon, bo wykonali swoją pracę bardzo dobrze. To, co mieli zrobić.
Brawa nie tylko dla młodzieżowców, dla doświadczonych też zawodników.
Tak, dla doświadczonych też.
Dla każdego chyba tak, bo to oprócz tych, oprócz tych, co byli na boisku, to i mieliśmy dobre hotele, dobre spanie, dobre jedzenie, dobry autokar, scouting, wideo, stroje, wodę na treningach.
Ciężki sezon, naprawdę. To
To takie niby prozaiczne rzeczy, ale no bez tego byśmy dalej nie pojechali, także no i atmosfera na pewno, na pewno była lepsza w drugiej części sezonu niż, niż w pierwszej, to też pewnie się rzuciło nieco po niektórym w oczy, ale, ale no każdy zasłużył na brawa. Szkoda, że tylko tak jak dzisiaj siedzimy po przegranym meczu, rozmawiamy o brawach, ale, Mówię, mogliśmy.
niestety. Jedna, jedna rzecz jeszcze, jak już tu jesteśmy, podziękowania właśnie dla Adriana Niemieckiego i dla Michała Eksnera, dla Piotrka Drożaka, dla Macieja Beronda. Adrian Niemiecki, czyli nasz kierownik drużyny, który wykonywał bardzo dobrą pracę, jak odkąd do nas dołączył gdzieś tam mniej więcej w połowie sezonu. Dla Michała Eksnera, który nie jest wpisywany jako asystent trenera w, w statystyki oficjalnie, natomiast był moim asystentem od meczu z Deką Pelplin i bardzo mi pomógł. Dlatego też dla brawa dla Piotrka Drożaka, czyli naszego trenera przygotowania motorycznego, i Macieja Beronda, czyli naszego masera, fizjoterapeuty, bo wszyscy oni też, wynik drużyny, że znaleźliśmy się w playoffach, to też jest ich zasługa w pewnym stopniu i brawa dla nich, bo wykonali świetną robotę
Tak samo jeszcze myślę, że można powiedzieć o Tomku Jaremkiewiczu, naszym dyrektorze, który gdzieś tam trzymał wszystkie organizacyjne rzeczy i finansowe, i Kubie Górskim, który to wszystko chyba finansował, także takie rzeczy jak wypłata na czas nie w każdych klubach się zdarza i to też powoduje, że mamy komfort tak na dobrą sprawę, bo wiem, jaka jest koszykówka, sam byłem w zespołach, które nie, nie...
i pomagali. Marcin, wszyscy chcą już iść do domu, już nie smuć.
Dobrej nocy wszystkim życzę, dzięki serdeczne, do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Miłego, nie daj ani pograć, ani pogadać.
Dobrej nocy wszystkim.
Dobrej nocy. Dzięki.
Dzięki serdeczne. Dzięki.